W roku 1877 odbywa się pielgrzymka 600 Polaków z trzech zaborów do Rzymu. 6 czerwca tegoż roku zostają przyjęci przez papieża Piusa IX na audiencji. Papież Pius IX kreśli drogę do niepodległości Polaków i stawia im trzy zadania. Pierwsze. Wasza droga do niepodległości nie powinna biec przez walkę zbrojną. Drugie. Waszym zadaniem i drogą do niepodległości jest modlitwa. Trzecie. Największym waszym wrogiem jest grzech. Po trzech wytycznych papieża Piusa IX z 1877 roku trzy pytania. Czy dziś możemy powiedzieć, że jesteśmy krajem w pełni niepodległym i niezawisłym? Czy ewentualną pełną niepodległość mielibyśmy szansę uzyskać na drodze walki zbrojnej? I pytanie trzecie. Kto dziś jest naszym największym wrogiem? 6 czerwca 1877 roku. Wytyczne Piusa IX nadal aktualne.